Drodzy przyjaciele, chciałbym Was serdecznie zaprosić do nowego cyklu w programie siedem dni z Biblią pod tytułem Ja i świat. Tak jak już w zapowiedzi wspomniałem, że chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić do nowego cyklu, który w dzisiejszym dniu będzie miał swój wstęp. Cykl będzie się nazywał Ja i świat. Jak pamiętacie, przez dosyć długi okres prowadziłem taki cykl, w którym na podstawie poszczególnej księgi Starego i Nowego Testamentu omawialiśmy jakąś refleksję. Tak tym razem chciałem Was zaprosić do takiego cyklu, który też może trwać dosyć, dosyć długo, w którym będę chciał się odnosić do różnego rodzaju sytuacji czy problematyki, którą my osobiście spotykamy w naszym życiu w oparciu o osobiste przeżycia, doświadczenia, refleksje i wyciągnięte z tego też i wnioski. Chciałbym najpierw przeczytać taki fragment wypowiedzi Pana Jezusa Chrystusa, który zawarty jest i umieszczony jest w Jego modlitwie arcykapłańskiej, którą możemy znaleźć w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale siedemnastym. I będę chciał przeczytać z tego rozdziału fragment od wersetu dziewiątego do wersetu osiemnastego. Posłuchajcie. Ja za nimi proszę, mówi Pan Jezus, nie za światem proszę, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje i uwielbiony jestem w nich. I już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie, a ja do Ciebie idę, Ojcze Święty. Zachowaj w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, aby byli jedno, jak i my. Dopóki byłem z nimi na świecie, zachowywałem w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, i strzegłem, i żaden z nich nie zginął, prócz syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz do Ciebie idę i mówię to na świecie, aby mieli w sobie moją radość w pełni. Ja dałem im słowo Twoje, a świat ich znienawidził, ponieważ nie są ze świata, jak ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich wziął ze świata, lecz abyś ich zachował od złego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Poświęć ich w prawdzie Twojej, słowo Twoje jest prawdą. Jak mnie posłałeś na świat, tak i ja posyłam ich na świat. Fragment z wypowiedzi, która zawarta jest w modlitwie Pana Jezusa Chrystusa przed swoją śmiercią, który związany jest właśnie z tym takim świadectwem też tego, jaka jest rola uczniów Pana Jezusa Chrystusa na tym świecie. Po pierwsze, Nie ma takiej możliwości, abyśmy jakby w pełni oddzielili się od tego świata i zaprzestali żyć na tym świecie, korzystać z techniki, z technologii, z dobrodziejstw, które mamy tutaj żyjąc na ziemi. Ale z drugiej strony modlitwa Pana Jezusa Chrystusa skierowana jest do Ojca, mówiąc: zachowaj ich od złego. A więc wszystko to, co jest na tym świecie, to, co jest złe, niekorzystne dla nas, przed tym powinniśmy się chronić. I właśnie ten cykl, Ja i świat, będzie poświęcony właśnie takim różnego rodzaju refleksjom, yy, jakimś takim wezwaniom, przed którymi stoimy, abyśmy je troszeczkę sobie omówili, przedstawili, mając tą świadomość, że musimy żyć na tym świecie i nawet w wypowiedzi Pana Jezusa, tak jak Ojciec posłał Pana Jezusa na świat, tak Pan Jezus tutaj mówi: i ja posyłam ich na świat, w określonym też celu, aby zachować się od złego, ale też żeby złożyć świadectwo o prawdzie. Bardzo dobrą rzeczą jest, aby każdy z nas, chrześcijanin, miał taki poprawny i właściwy yy, stosunek do rzeczy, które mają miejsce w świecie współczesnym, jak i przed rzeczami, przed którymi na pewno stoimy, które się na naszych oczach też tworzą. Chciałbym się z wami właśnie jako chrześcijanin, jako człowiek powołany, podzielić się takiego, takimi różnymi refleksjami, które będę w tym cyklu tworzył, przedstawiał dla was i z którymi razem byśmy prowadzili pewną czy polemikę, czy refleksję, czy też i związane z tym pewne prawdy, czy zadania, które stoją przed nami jako chrześcijanami, które Bóg przed nami wyznaczył. Chciałbym też mówić o naszym stosunku do tych zjawisk, do tych wydarzeń, które mają miejsce współcześnie, które często mogą dotykać nas, naszej rodziny, naszych bliskich i my jako chrześcijanie musimy dokonywać poprawnych wyborów. I może się też tak zdarzyć, że będziemy podejmować czy mieć pewnego rodzaju myślenie o danych tematach niepoprawne, które też nam będzie szkodzić. Właśnie tym chciałbym się zajmować w tym cyklu, jako osobami, które muszą żyć na świecie, które żyją na świecie, ale na których świat nie powinien mieć wpływu, tylko my powinniśmy wpływać na ten świat, aby złożyć świadectwo prawdzie, jaką poznaliśmy w osobie Jezusa Chrystusa. Dlatego do zobaczenia w kolejnym odcinku, w pierwszej refleksji, która będzie miała miejsce już za tydzień. Do zobaczenia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.